Ue, witamy w Pet Simulator 99. Update 29, zaraz będzie 30. Elemental World, Hatch Eggs, Collect Pets, Limited Huge Pets, Capture Pets, Trainer Preston, Huge Chest, Pet Cube, Ultra Pet Cube, Elemental Gift, New Rank, New Clan Battle, Soul Exclusive Egg, ciekawe, i Elemental Pack. To nas dzisiaj wita. I superkomputer jest po lewej w szybkim wyborze. Boże, jak dobrze. Ej! Ej, wafle!
E,
My się na coś umawialiśmy.
Na co?
Do indeksu.
A, do tego indeksu.
No.
Czekaj, czekaj.
Jaki on piękny jest. Co? Ile on kosztował?
3, 40 milionów?
Ile?
Czekaj, to potrzebujesz, to, to i to.
Shuriken Core. No. Boże, człowiek.
Tylko oddaj mi to zaraz.
Tak, tak.
Pamiętaj, że ja ci oddam.
Wiem, wiem. Ja też Waflowi na początku pożyczałem huge ekskluzywy itp. My mamy do siebie zaufanie.
To udokumentowane nawet.
Tak. Oj, coś mi internet wyrzucił.
<laughs> No, oddawaj, że to.
Czekaj, daj mi popatrzeć. Kurde. Ej, ten ogromny jest przepiękny. Ten zielony...
No to chyba z tego RNG.
Zielony jest ładny. Ten doodle to jest taki dziwny kartonowy, bo się patrzysz na niego i on jest taki płaski, ale ten huge jest przepiękny. Ninjas. A jaki on ma exit? O, nie tak wielu ludzi go ma i masz najgorszy charm na expa na nim i 29 level. Dobra.
Ten, dopiero co zaczęłam. A huge?
Nie, no to wszystko, nie? O, proszę.
Nie, oddaj mojego huge'a.
<laughs>
Oddawaj.
A, ej, dałem, przecież zaznaczyłem, halo.
Oddawaj.
Ale zmalała ci cena go.
Trudno.
Mój dosłownie 2 miliony więcej wart jest. Na hitac.
Ja to jakiegoś kamienia mam takiego ładnego.
Zostaw mój kamyczek szczęśliwy.
Kamyczek. To jest bardzo ładny głaz.
Tak, maka paka. Jezu, ile ja mam tych ryb tęczowych. Dobra, Elemental World. I siu. Dobra, o nie, znowu questy. Fuck my life. Dobra, co my tu mamy? Pet Cube. No to kupuję od cholery. A już nie mogę, kupiłem dwa.
Kupuję odpowiedź, a nie, nie mogę, kupiłem tak.
O! To są Pokemony!
No mówiłam.
Widzowie, taka ciekawostka. Dzisiaj w szkole grałem w Pokemony.
Potwierdzam, grał.
Dokładnie. Jest! Mam peta.
Mam Jorka.
Co?
Nie znasz tego?
Ale co, jeszcze raz.
Mam Jorka.
<laughs> Kojarzę. Ale nie wiem, chyba nie znam. Dobra, właśnie. Trzeba obczaić sklep. Exclusive Soul Egg jest ta deska! Jo, jaka piękna deska. I stanowisko, cuby, piękny Phoenix. Tu dwa free cuby. Ej, piękne jest te jajo. I te pety. Idę łowić.
Piękne jest to jajo.
Idę łowić.
Co idziesz łowić?
Pety.
Ale one ich się nie łowi się ich.
No jak to nie? Zarzucasz i masz.
No to jest taki aka a la Pokeball.
AK-47. Jest, mam najrzadszego peta stąd. Ale one duże te, dużo ten, no. I piękne są. Dobra, co ma do zaoferowania jajko? Uuu, ale fajne, ładne pety. Już mi się ten update podoba. Będzie chyba mój ulubiony update. Cieszy mnie.
No tylko wyjdzie kolejny i będzie o, to jest chyba mój ulubiony update.
Ej, ale wydaje mi się, w sensie nie wydaje mi się, tylko chciałem powiedzieć, że na razie bardzo mnie to cieszy, bo z każdego update'u mam odcinek.
Jak na razie.
I chcę, by to zostało do końca. Już 30 update'ów zaokrąglmy jest i z każdego jest odcinek, plus jeszcze inne odcinki, live'y itp. Bo jeszcze było z wchodzenia tam po schodach, z tych takich łapek zbierania relików.
O.
O.
Ty nadal jesteś na pierwszej arenie?
Nie, na drugiej, a co?
Dobra.
A ty?
No ja robię drugiego questa. Mam 6 słoików z monetami.
Na drugiej? Drugi na drugiej?
Drugiej na drugiej. 6 słoików z monetami trzeba zrobić.
6?
No.
Jezu Chryst. Ale dobrze, że ten komputer tu dodali, Boże. Uuu.
No dużo łatwiej teraz.
Dosłownie mi zaznacza takim czerwonym markerem, które pety muszę do questa zaliczyć. Ej, zajebiste.
No.
Kocham Pet Simulator.
Ale szczerze, 99 jest świetne. To jest najlepsza odsłona Pet Simulator.
Nie no. Nie no, najlepsza to była jedynka.
Bardzo fajna, ale po czasie jak patrzę na tamte pety, to mam takie, Boże, jakie to jest brzydkie. Ale z nostalgii bardzo lubię.
No to tak jak to było jak z jajka.
Z nostalgii bardzo lubię. Zwłaszcza, że miałem tam prawie wszystkie Game Passy. Ja nie wiem, czy ty też tak miałaś, ale mi Pet Simulator 2 tak lagował, że się grać nie dało.
Ja chyba No. Nie grałam chyba w dwójkę.
Nie wiem, ja grałem i to było tak słabo zoptymalizowane, że ja miałem lagi. Co realne nie jest zazwyczaj.
Ja nawet nie pamiętam, w co grałam, w co nie grałam.
W Xa grałaś na pewno. X był bardzo fajny, dopóki nie wprowadzi hardcore świata.
No, w X chyba grałam. Nie pamiętam.
I teraz 99. Czemu nikt nie rzuca słoikami? Scam.
A bo ja wiem.
No ta już se poszła, mnie zostawiła, kurde.
No, nie na mnie nie czekałeś, to teraz na ciebie nie czekam.
Więc zawsze na ciebie czekam.
No to jest nieprawda.
Prawda. Ostatnio na mnie nie czekałaś, teraz znowu na mnie nie czekasz?
To ty na mnie ostatnio nie czekałeś.
Nie, ostatnio na mnie nie czekałaś i teraz znowu na mnie nie czekasz.
To ty na mnie nie czekałeś.
No nie, co cofnij odcinek.
Tak. Cofnij to życie.
Ty. Ja bym życie chciał se cofnąć.
Ale nie da się.
Niestety. Łapię Pokemony. Dobra, let's go, trzecia kraina. Ale tam basenowo. Kurde, nie ten. Fajne takie Pokemony.
A to co za Pokemon?
To ty.
Aha.
Wow, wszystkie pety w jajku, które już mam, super.
Nie. A już po 1 200 000.
Cyk.
Jaka jesteś w krainie?
Nie wiem, która jest.
Na tej co ja, dobra.
Ale ładne pety, kurde. Dobra, kupuję ostatnią krainę. Let's go.
Zajebiście.
Wiem, co tu jest, jakaś skrzynka. Ale ona dużo ten. To mi się nie chce jej bić. Dobra, tu coś jest. Peston, no. Preston.
Jest.
Pesto. Pokemon.
A to ściul Pokemon.
No ty, Bambiku.
Aha.
<laughs> No i jajko. Pyk. Ale ładne pety. Dobra, to dziękujemy za ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnych. Pożegnaj się, Waflo.